Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Mastalerz, jestem fizjoterapeutą oraz założycielem Fizjohuty, czyli jednego z największych gabinetów fizjoterapii w Krakowie i w ciągu naszej 3,5-letniej działalności przeprowadziliśmy blisko 30 tysięcy wizyt, a przez nasze ręce przewinęło się ponad 5 tysięcy pacjentów. Fakty są takie, że nasza branża w dużym stopniu opiera się głównie na systemie rekomendacji tak zwanej poczty pantoflowej, ale ja otwierając gabinet wiedziałem, że jeśli chcemy się przebić gdzieś tutaj na rynku krakowskim, to musimy również pokazać się w internecie i w tym 3,5-letnim czasie przeszło kilka agencji, z którymi współpracowałem i nie do końca byłem zadowolony i dopiero gdy poznałem Janusza i Online Group, to zrozumiałem, że ktoś faktycznie może chcieć się zaopiekować mną i wynikami, które osiągamy i to faktycznie mogłem zauważyć, jeśli obserwowaliśmy ilość wejść na nasze strony. Natomiast to, co dla mnie jest bardzo istotne, to fakt, że Online Group nie jest tylko firmą, która odhacza abonament z miesiąca na miesiąc, ale też chce jakby uczestniczyć w tym procesie marketingu mojej firmy. To jest dla mnie właśnie ważne, bo ja nie mam kompetencji, które mogą to uzupełnić, a tutaj w tym momencie mogę porozmawiać i z Januszem, czy z Szymonem od niego, a dodatkowo wziąć pana Arka, który mi buduje stronę internetową i wspólnie znaleźć jakieś rozwiązanie, które poprawi nasze wyniki jeszcze bardziej. I tutaj mogę polecić Online Group jako sprawdzonego i pewnego partnera biznesowego.